Niu, niu, niu. Uwaga, drifting. Juhu, po jakim driftem wchodzę. O, fuck, fuck, fuck. O, popatrz, chrabąszcz jest na drzewie, ale jaja. Zdejmiesz go?
<laughs>
A tego jeszcze nie mam w ogóle, ale jaja. O, coś tu dalej jest, coś nie tak. Czekaj, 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 czekaj. Na wsteczny. Turbo na gaz. Jedziemy. O, zapowiada się tu ciekawe miejsce. Uwaga.
Babagule.
Babagule, babagule. O fu. Ale tu brzydko. Coś tu jest na górze.
Amunicja do karabinu.
Nie, nie potrzebuję. Nie używam czegoś takiego.
Nie?
No ale do pistoletu to mogę brać. Pieniążki, pieniążki. Komu, komu, bo idę.
Kurde, żeś mnie wystraszył. <laughs>
Patrz, kura. Kurę zabiłem, patrz, kurę zabiłem. Kura nie żyje. Z podbródkowej kogo. Nie mogę zabić.
Weź mnie tak nie strasz.
Pardon. Babagule!
Nie ma żadnych babagule.
Chodź, zobaczymy, co tu mamy ciekawego. O, możesz mnie tu podrzucić. Może coś ciekawego będzie. Ops.
Co, jest tam coś ciekawego?
Statuetka, fajnie. Będą pieniążki. Tutaj też coś jest. Chyba u góry. Hopla! O, tu coś lepszego jest.
O.
O, o. Babagule, babagule.
Jeszcze nie słyszałem.
Jeszcze kura leci.
Jeszcze to nie to w pełni.
They're all infected.
Idzie je bzdzidy, uważaj.
Spoko, osłaniam cię z góry. O, już nie poosłaniam, nie mam amunicji.
Chociaż posłaniam cię, dobra. O, idzie kolejny zdzidy.
No nie, blisko.
Z daleka. Dobra, zabity. Ile tu tych babagule? O.
Aj, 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 ci okradłem.
Dobra. A.
Potem ci oddam. Co z nim mieszka siły?
A. Salto. Uwaga, babagule idą. O, to jakieś lepsze. Te bardziej nafidowane.
Obkupiły się w Tesco.
O, pieniądze. A znaczy amunicja. O, o.
Co ty tu masz?
Nogi, nogi. I w pysk. I w dzioba. Pięknie. A! Babagule mnie chciała zabić.
Trzeba było unik zrobić.
No właśnie zdążyłem. O, patrz, piękny unik. Jestem mega zarąbisty.
O nie.
Babagule cię dziobą.
To zniewaga. Ja mu zaraz
On chciał mnie na dzidę nabić. <gasps> Uderzył mnie z dzidy. Ta zniewaga krwi wymaga. Głupie babagule. Kobiety się nie bije. Kobiety się kwiatkiem stosuje. Kwiatkową dywersję.
Widzę te twoje gry kobietami zaczynają na ciebie wpływać. I
No właśnie, to jest brrr, dziwne. A ja tu coś pamiętam było. Jak dobrze pamiętam.
prezencik.
Mhm.
Coca-Cola.
Tylko wiesz, muszę sobie to przypomnieć, gdzie to jest. Ale nie wiem. Dobra, siadamy. Przypomnę sobie zatem. Będę wiedział. O, do przodu. Czekaj, czekaj, czekaj. Tu gdzieś coś było, wiesz? Takiego eleganckiego, fajnego. Nie, dobra. Uciekamy.
Uważaj, uważaj!
O, na górze babagule, uwaga. O, patrz, kolejne miejsce. O, o.
Jak ty prowadzisz?
Po pijaku prowadzę, jak zwykle. Chcesz się ze mną przebiec?
No pewnie.
Tylko biegnij za mną, non stop i uważaj. Bo tu babagule pływają. A, babagule!
Ojej. Co jest?
Babagule pływające. A, babagule! Szybko na drabinkę. Uff, miałeś fuksa. Się zje...
Ty, miałem możliwość naciśnięcia jakiegoś przycisku, ale nawet nie zdążyłem.
O, babagule, babagule.
O, o, o. Ej, ale oni wstają, nie chcą się dać uderzyć. To jest nie fair. A ty już nie masz amunicji, oj, dam ci.
Nie, ja jeszcze to mam paralizator, chłopie, nie znasz jego potencjału.
A podejdź na chwilę, chcę coś sprawdzić. No, już.
O, sprawdziłeś.
<laughs> Jestem uparty, uważaj, jestem uparty. O, tu coś jest.
Poczekaj.
Mhm. Pieniążki. Nie, to amunicja.
Nie chciałem tego. Kurczę, nie mogę cię uleczyć? Jakieś dziwne cuda się dzieją.
O, nie dobiję go. Nie, dobiję go. Jajko? O, dziękuję. Ale jajkiem?
Jajka nie będę zjadał, po co mam zjadać?
Zostaw jajko, zostaw, przyda się.
No właśnie.
To chyba nie ma nic tu więcej do szukania. Znów trzeba przez te jeziorko przeskakiwać. Tylko uważaj na babagule pływające.
Można je zabić?
Tak.
Mam problem.
Ja biegnę!
<laughs>
O, o, aligatorki!
Ale jaja.
Ale ich tu jest dużo. O, babagule, babagule! Jak one mnie kochają po prostu. Kiedyś mnie zjadł taki aligatorek. A to był niegrzeczny bardzo.
Prowadź.
Nawet jednego zabiłem, rakietnicą do niego strzelałem.
Uuu. Zdropło ci coś ciekawego z niego? Jakieś oczy krokodyla czy coś?
Nie, właśnie, że nic i to mnie zdenerwowało najbardziej. Czy coś tu jest? Ja pamiętam dokładnie, że gdzieś tu się bawiłem, wiesz? Tylko nie pamiętam, w którym miejscu, ale co?
Uważaj, uważaj, drzewa.
Coś to babagule na górze są.
O jest.
Polecimy tu teraz. Mój umysł mi coś podpowiada, że tutaj jest gdzieś skarb. Tylko wiesz, nie wiem w którym miejscu, ale to olać, to jedziemy.
Może pierw skup się na prowadzeniu.
No właśnie, jestem dzisiaj zbyt pijany na prowadzenie, ale jedziemy! A, hardkorek! O, dobra.
Coś mi tu pachnie jakimiś, nie wiem, babagula?
Ja chyba nie. Tutaj jest chrabąszczyk, wyciągniesz go?
Chętnie, jak będę mógł, to wyciągnę.
Podjeżdżam. No. Znaczy chrząszczyk, nie chrabąszczyk.
Ten tu ma obczajone wszystkie skrytki.
Nie no, bez przesady, nie wszystkie. <clears throat> Ciekawe, co tu się będzie działo.
Wygląda ciekawie.
Idziemy, zobaczymy. W ogóle te budowle jakie piękne. Rybki!
Uff.
O nie.